Stworzenie świata to zagadnienie nurtujące ludzi od najdawniejszych czasów. Każdy z nas stoi przed teoriami o tym, w jaki sposób powstał świat takim, jakim go widzimy. W co wierzyć? Wielki wybuch, dzieło przypadku, ewolucję, a może kreacjonizm?
Już w szkole na lekcji religii dziecko słyszy, że Pan Bóg stworzył świat w ciągu 7 dni, a na lekcji biologii, że świat ewoluował przez miliardy lat zgodnie z teorią Darwina. Nauka XXI wieku podważa możliwość ewoluowania gatunków, a sam Darwin, widząc złożoną strukturę oka i w to, w jak doskonały sposób ono działa, powiedział, że teoria doboru naturalnego wydaje się mu być w najwyższym stopniu niedorzeczna.
I choć dzisiejszy rozwój nauki wiele wskazuje na to, że świat został zapoczątkowany przez inteligentną istotę, to sprzeczne informacje docierające z każdej strony powodują niemałe zamieszanie. My natomiast wierząc, że wszelka mądrość pochodzi od Boga, otworzymy Biblię, aby Słowo Boże mogło do nas przemówić.
Księga Rodzaju, a zatem cała Biblia, zaczyna się od opisu stworzenia świata przez Boga. Ten fakt jest bardzo ważny, bo oznacza, że nasze stworzenie wyznacza początek historii ludzkości i historii biblijnej. Ta prawda wskazuje także na to, że opis stworzenia w Księdze Rodzaju ma taką samą historyczną wiarygodność, jak i inne wydarzenia w biblijnej historii ludzkości.
Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł, niech się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności.
Księga Rodzaju zaczyna się od dwóch różnych opisów stworzenia. Pierwszy z nich przedstawia Boga jako nieskończenie oddalonego od ludzi i znajdującego się poza zasięgiem naszego doświadczenia, którego imię Elohim mówi o jego najwyższej władzy. Imię Elohim oznacza wysoką pozycję i siłę, a użycie w tym hebrajskim słowie liczby mnogiej wyraża majestat i zajmowanie się poza zasięgiem poznawalnego świata.
Drugi opis stworzenia przedstawia Boga jako bliskiego i osobowego Jahwe, którego imię wyraża bliskość więzi. Tak więc cały opis stworzenia jest mocnym wezwaniem do oddawania czci Bogu. Ten podwójny obraz Boga, który jest majestatyczny i potężny, a jednocześnie bliski, miłujący i mający więź z nami, sugeruje wyraźnie, jak powinniśmy zwracać się do Boga.
Także kolejność dwóch przedstawień Boga w Księdze Rodzaju jest istotna. Doświadczenie przystępności i bliskości Boga następuje po doświadczeniu Jego wyniosłości. Jedynie gdy uświadomimy sobie, jak wielki jest Bóg, wtedy możemy docenić Jego łaskę i z drżeniem cieszyć się Jego wspaniałą obecnością i miłością.
Na każdym etapie opisu stworzenia Bóg ocenia swoje dzieło jako dobre. Z hebrajskiego tow powszechnie rozumie się, że przymiotnik ten oznacza, iż Boże dzieło stworzenia było udane, a Boże spostrzeżenie to było dobre oznacza, że to działało. Światło oświetlało rośliny, wydawały nasienie.
Wyrażenie to było dobre oznacza, że stworzenie działało właściwie, było piękne i doskonałe oraz nie było w nim żadnego zła. Tamten świat nie był podobny do naszego świata skażonego przez grzech i śmierć, co potwierdza wprowadzenie do drugiego opisu stworzenia, który się znajduje w Księdze Rodzaju w drugim rozdziale, 5. wersecie.
Ale pomimo negatywnych zmian, jakie nastąpiły, my także możemy wyznać, że to, co stworzył Bóg, jest wspaniałe. Możemy to dostrzec w każdym aspekcie stworzenia, gdyż Pan Bóg zadbał o wszystkie potrzeby człowieka. To On stworzył słońce ogrzewające naszą planetę. To On umiejscowił je w doskonałej odległości od Ziemi, tak, by docierające promienie były ogrzewającym źródłem, a nie jedynie palącą gwiazdą.
To On nawadnia ziemię, by rośliny mogły rosnąć. To On okrywa śnieżnym puchem zboża, chroniąc je przed silniejszymi mrozami, tak aby wiosną mogły obudzić się do życia. To właśnie Stwórca ukształtował każdą komórkę naszego ciała, tak byśmy mogli żyć, wykonując przeróżne czynności. Nie trzeba daleko szukać, by zobaczyć, że złożoność świata jest doskonale przemyślanym dziełem.
Najważniejszą lekcją płynącą z biblijnej historii początków jest lekcja łaski. Nasze istnienie jest wyłącznie dziełem łaski. Bóg stworzył niebo i ziemię, gdy ludzie jeszcze nie istnieli. Podobnie jak to jest z naszym stworzeniem, także i nasze odkupienie jest darem Boga.
Jak wynika z opisu z Księgi Rodzaju, stworzenie ludzi było ostatnim dokonaniem Boga w dziele stworzenia świata. Ludzie są zwieńczeniem całego ziemskiego stworzenia, celem, dla którego nasz świat został stworzony.
To, że Bóg stworzył ludzi na swój obraz, to jeden z najśmielszych stwierdzeń w Biblii. Jedynie ludzie zostali stworzeni na obraz Boga.
Często interpretowano te słowa jako odnoszące się jedynie do duchowej natury ludzi, oznaczające, że obraz Boga to jedynie administracyjna, zarządcza funkcja polegająca na reprezentowaniu Boga albo duchowa funkcja umożliwiająca ludziom więź z Bogiem i ze sobą nawzajem.
Choć to zrozumienie jest poprawne, to jednak nie uwzględnia ważnego fizycznego elementu stworzenia. Oba wymiary zostały uwzględnione w dwóch słowach: obraz i podobieństwo, użytych w opisie stworzenia w Księdze Rodzaju w pierwszym rozdziale 26 wersecie. Podczas gdy hebrajskie słowo celem, obraz, odnosi się do konkretnego kształtu fizycznego, ciała, to hebrajskie słowo demut, podobieństwo, odnosi się do abstrakcyjnych cech podobnych do cech Boga.
Tak więc hebrajska wzmianka o obrazie Boga powinna być rozumiana w całościowym sensie biblijnego poglądu na naturę człowieka. Tekst biblijny potwierdza, że ludzie, mężczyzna i kobieta, zostali stworzeni na fizyczny obraz Boga i jego duchowe podobieństwo.
To całościowe zrozumienie obrazu Boga obejmujące także fizyczne podobieństwo zostało potwierdzone w drugim opisie stworzenia, według którego stał się człowiek istotą żywą. Po hebrajsku nefesz chaja, czyli dosłownie duszą żyjącą. W wyniku dwóch bożych działań Bóg ukształtował człowieka i tchnął w niego życie.
Zwróć uwagę, że tchnienie, dech, często odnosi się do wymiaru duchowego, ale jest ściśle związane z biologiczną zdolnością oddychania, funkcją fizycznego człowieka ukształtowanego z prochu ziemi. Dech życia jest zarówno tchnieniem duchowym, jak i życiem fizycznym.
Fakt, że Pan Bóg stworzył ludzi na swoje podobieństwo, jest wyrazem ogromnej miłości do nas. Pomyśl, jak wielkie musiało być to uczucie, że Stwórca zapragnął mieć kogoś podobnego do siebie. Wszechmogący Bóg doskonale wiedział, jak potoczą się losy ludzkości. Wiedział, że para ludzka upadnie, skuszona przez węża, a mimo to zdecydował się w akcie miłości stworzyć ludzi.
Gdy Bóg stworzył pierwszego człowieka, mężczyznę, dał mu trzy dary: ogród Eden, pokarm i kobietę. Pierwszy obowiązek człowieka dotyczy świata przyrody, w którym Bóg go umieścił, aby go uprawiał i strzegł. Hebrajski czasownik awad, uprawiać, odnosi się do pracy. Nie wystarczy przyjąć dar. Musimy pracować nad nim i czynić go owocnym. Hebrajski czasownik szamar, strzec, wskazuje natomiast na odpowiedzialność za zachowanie tego, co zostało nam dane.
Dzisiejsze problemy związane z globalnym ociepleniem, ginięciem gatunków roślin i zwierząt, wyjałowienie gleby czy wszelkiego rodzaju choroby i wojny są efektem złego panowania człowieka na ziemi. Wierząc, że to właśnie Pan Bóg stworzył ten świat, nakładając na nas obowiązki po to, aby zadbać o powierzony dar, powinniśmy dołożyć starań, aby być dobrymi gospodarzami na planecie, na której żyjemy.
Drugi obowiązek dotyczy pokarmu. Musimy pamiętać, że to Bóg dał ludziom pokarm. Bóg także powiedział Adamowi: z każdego drzewa tego ogrodu możesz jeść. Ludzie nie stworzyli drzew ani owoców. Były one darem łaski Bożej, ale wiązało się z tym także przykazanie.
Ludzie mieli korzystać z owoców wszystkich drzew, ale w ramach tej łaski Bóg ustanowił pewne ograniczenia. Nie wolno im było spożywać owoców jednego drzewa. Gdyby złamali ten zakaz, musieliby umrzeć. Ta zasada obowiązywała w Edenie i pod wieloma względami obowiązuje też dzisiaj.
To ostrzeżenie przed spożywaniem owoców drzewa poznania dobra i zła wskazuje na to, że ludzie mieli znać tylko dobro, a nigdy nie mieli poznać zła. Czy jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego tak miało być? Groźba śmierci zawarta w ostrzeżeniu przed nieposłuszeństwem była realna. Ludzie rzeczywiście mieli umrzeć. Po akcie nieposłuszeństwa zakazano im spożywać owoce z drzewa życia, aby nie przedłużać w nieskończoność swojego grzesznego istnienia.
Jednak po tragicznym zdarzeniu dana im została nadzieja wyrażona w Księdze Rodzaju, 3 rozdziale i 15 wierszu, a zwana protoewangelią, czyli pierwszą obietnicą Ewangelii. Tak, ten werset jest pierwszą ewangeliczną obietnicą zapisaną w Biblii. Pierwszym przypadkiem, gdy ludzie otrzymali zapewnienie, że pomimo upadku Bóg przygotował drogę ratunku dla wszystkich.
Tak jak Adam i Ewa w raju dostali ostrzeżenie, aby nie spożywać owoców z drzewa poznania dobra i zła, tak i dla nas Pan Bóg ma wiele ostrzeżeń, dobrych rad, a wszystko po to, aby prowadzić nas swoją mądrą ścieżką życia. Jednak aby tak się stało, konieczne jest czytanie Pisma Świętego i osobista relacja z Bogiem.
Trzeci obowiązek dotyczył kobiety, trzeciego daru Boga. Opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. To niezwykłe stwierdzenie jest mocnym wyrażeniem wskazującym obowiązek człowieka wobec przymierza małżeńskiego i celu, jakim jest bycie jednym ciałem, czyli jednością.
Pan Bóg zadbał o to, aby człowiek nie był sam. On doskonale wiedział, że do szczęścia człowiek potrzebuje drugiego człowieka, którego będzie mógł kochać miłością niezwykle bliską, intymną.
Gdy Bóg ukończył swoje dzieło stworzenia, ustanowił sobotę. Tak więc siódmy dzień tygodnia. Sobota jest wyrazem naszej wiary w to, że Bóg ukończył swoje dzieło i uznał je za bardzo dobre. Świętowanie soboty jest przyłączeniem się do Boga w uznaniu wartości i piękna Jego stworzenia.
Możemy odpocząć po swojej pracy, tak jak Bóg odpoczął po swojej. Świętowanie soboty oznacza uznanie dla Bożego bardzo dobrego stworzenia, w tym nas samych jako fizycznych istot. Ci, którzy świętują sobotę, są wdzięczni Bogu za Jego stworzenie, do którego się zaliczają. Dlatego mogą docenić Boże stworzenie i troszczyć się o nie.
Może zastanawiasz się, czy ważne jest w to, co się wierzy i czy ma to jakiś sens, znaczenie w kontekście twojego duchowego życia. Odpowiedź na to pytanie brzmi tak i to z co najmniej kilku powodów.
Wierząc w to, że to właśnie Bóg stworzył ten świat, możesz we właściwy sposób ustosunkować się do Niego. Możesz ze szczerym sercem wielbić Go, okazując Mu wdzięczność i szacunek za to, czego dokonał.
Możesz zrozumieć Jego charakter, Jego delikatność i potęgę patrząc na drobne kwiaty i olbrzymie szczyty gór, gdyż to właśnie przyroda doskonale świadczy o tym, jaki jest Stwórca.
Psalmista Dawid w Psalmie 19 pisze, że niebiosa opowiadają chwałę Boga, a firmament głosi dzieło rąk Jego. Zachwycające dzieła i wszystkie siły panujące na ziemi wskazują na to, że wszystko zostało doskonale zaplanowane.
Również ja i ty nie jesteśmy dziełem przypadku, ale jesteśmy cudem, który zaplanował Bóg, nasz kochany Tata. Jak sprawozdaje Księga Izajasza, Bóg powiedział o swoich dzieciach tak: na swoich dłoniach wyrysowałem cię, a twoje mury zawsze są przede mną.
Pamiętaj, że cały cud stworzenia dokonał się przez moc Bożą, a wszystko, co zostało uczynione, zostało podyktowane miłością Stwórcy do nas.
Jan Kochanowski, wyrażając zachwyt nad otaczającym go światem, napisał.
Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół Cię nie ogarnie, wszędy pełno Ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie. Złota też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko Twoje, cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje. Wdzięcznym Cię tedy sercem, Panie, wyznawamy, bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy. Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotemi gwiazdami ślicznie się uhaftował. Tyś fundament założył nieobeszłej ziemi i przykryłeś jej nagość zioły rozlicznemi.